W dzisiejszym odcinku otwieramy Sephorę na nowo! Ale to nie wszystko, ponieważ mamy jeszcze otwarcie sklepu The North Face, w którym się trochę poprzebieramy. No to jazda!
Otwarcie Sephory, ponowne otwarcie Sephory, co nowego?
Po dwóch miesiącach bardzo ciężkiej pracy możemy powitać klientów w pięknej perfumerii, jednej z najpiękniejszych chyba już teraz w Galerii Jurajskiej. Bardzo dużo nowych produktów zapachowych szczególnie, też nowy wygląd i nowe produkty pielęgnacyjne czekają szczególnie na młodszych klientów. Glow Recipe, która się całkowicie rozbudowała, a zdobyła TikTok chyba w ostatnim czasie, przez ostatnie kilka miesięcy po prostu tłumy o to pytały.
Za co pani ceni markę Sephora?
No przede wszystkim za perfumy. Wspaniałe perfumy, super obsługę.
Za przemiłą obsługę.
Za różnorodność produktów.
Jakość po prostu tych produktów, że jest duża gama produktów.
Mhm. Co cię sprowadza do Sephory?
Jestem tutaj zaproszona przez Sephorę, żeby zrobić relację.
Jak ci się podobało otwarcie?
Było cudownie, wszystkie panie były niesamowicie miłe. Wykonałam analizę skóry mojej na twarzy, skóry włosów, skóry na głowie. Było cudownie, bardzo pomocnie i bardzo miło. Świetny dzień.
Słyszałem właśnie, że tutaj jest, są nowe produkty, jakieś nowe linie.
Oglądałam, oglądałam Fenty, Fenty Skin.
Mhm.
Również Rare Beauty, które uwielbiam. Zaciekawiło mnie też Glow Recipe, bardzo fajna marka.
A za co cenisz Sephorę?
Za dostępność produktów, za to, że wszyscy tutaj są mega pomocni i zawsze mogę liczyć na pomoc w ogóle ekspedientek, pań, które pracują, mogę się czegoś dowiedzieć.
Mhm.
No i za tą różnorodność marek, które są dostępne. Widać, że pracują tutaj ludzie, którzy chcą tutaj pracować.
Tak, dokładnie.
Że to jest ich pasja, a nie kara, że uwielbiają tu być.
Dokładnie.
Teraz zadamy kilka pytań odnośnie marki Sephora i rozdamy kilka prezentów. Później rzucę wyzwanie ludziom z The North Face i zobaczymy, kto lepiej mnie ubierze. Także już teraz zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę.
Jakie są dominujące kolory Sephory?
Czarny i biały.
E,
Biały.
Hmm.
Biały.
I? Mm, tak, zgadza się. Skąd wiedzieliście?
Czarny i biały.
Dominujące, no...
Biały. I?
Czarny.
Bardzo dobrze. A jakie są marki w Sephorze? Wymieńcie trzy co najmniej.
Chanel, Dior... Yy...
Rare Beauty.
Sol de Janeiro.
Charlotte Tilbury.
Hourglass, nie wiem, czy to dobrze mówię, przepraszam.
Rare Beauty, Fenty Beauty.
Dior, Estée Lauder, e, Sol de Janeiro.
no.
Dior, Rare Beauty i Fenty Beauty.
Jakaś gwiazda, która ma markę w Sephorze.
Selena Gomez. Rihanna. Selena Gomez.
Selena Gomez.
Jeszcze coś kojarzę jakąś Dua Lipę. A na pewno było, ja to pamiętam.
No, no Rihanna.
I jeszcze jakaś?
Charlotte.
Jak?
Charlotte. Tak?
Charlotte? To ja nie znam.
Kylie Jenner.
Ile jest Sephor w Częstochowie?
Jedna, no, nie widziałam więcej.
tak.
Trzy.
Ty?
Jedna.
Jedna w galerii.
No jedna jest w galerii.
W M jeden nie ma.
No to jest chyba jedna.
To jest chyba jedna.
Jedna.
W którym roku została otwarta pierwsza Sephora w Częstochowie?
dwa tysiące dziewiąty.
dwa tysiące dziewiąty.
trzynasty rok?
dwa tysiące jedenasty. O, nie wiem. dwa tysiące piąty?
Nie, mi się wydaje, że wcześniej. Jak
strzelam.
dwa tysiące osiemnasty?
dziesiąty.
Mamy tutaj prezenty dla was od Sephory.
Dziękujemy. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Prezenty już rozdane, a teraz pora zobaczyć, co słychać w The North Face. W moim małym challenge'u Roxana i Kuba będą mieli pięć minut na przygotowanie stylówki. Osoba, która zgarnie najwięcej punktów od niezależnego jury, wygrywa. Także jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. A my jedziemy!
Kuba nienawidzi koloru żółtego, więc idziemy w żółty.
Idziemy w żółty, dobra.
Tak, na pewno.
Dobra, to co, co, co tutaj mi znajdziesz? <laughs> Torbę?
<laughs> Nie, no torby nie. L K?
L K? No, oversize by była raczej. Chyba że chcesz.
Nie, no to M K. Gdzie kurtka? Na pewno.
Dobra.
Musi być kurtka, do kurtki musi być czapka.
Dobra, to ty szukaj, ja idę do Kuby, zobaczę, co on myśli.
Okej.
E, czekaj, czekaj, Roxana, co ty mówiłaś o torbie?
Nie, no torby nie.
Torby nie.
Dobra, ja już jestem gotowa.
No Kuba, masz jakiś pomysł?
A wiesz co, Kacper, poznałem się przed chwilą, stwierdziłem, że jesteś bardzo spokojną i cichą osobą, zresztą to widać.
Zdecydowanie.
E, myślę, że chciałbym cię ubrać dosyć spokojnie, nie wyróżniająco się, mm. ale zarazem wygodnie. E, Oczywiście, że tak.
Ze stylem? Super, dobra. To widzimy się w przymierzalni, zobaczymy, co mi wybiorą.
Zaraz
pięć minut to niewiele czasu, ale są to profesjonaliści. Zobaczmy, co nam przygotowali.
No to widzę, że macie gotowe stylówki. Ja je przymierzę i zobaczymy, kto zrobił najlepszą. Chodźcie.
Pokaz mody, czas zacząć.
Która stylowa wam się bardziej podoba? Roxany czy Kuby? Napiszcie w komentarzu. Teraz zobaczmy, co na to jury. Stylówka Kuby dostała oceny sześć, pięć i osiem, co daje nam dwadzieścia jeden. No, a przy Roxanie oceny są troszeczkę wyższe. Nawet nie trzeba się męczyć licząc. dwadzieścia dziewięć. A teraz dla zwycięzcy krótka scenka w wygranej stylówce. Ale wieje, masakra! Zobaczcie, co to? Meteoryt! Aaaa! Taka króciutka scenka. Jeśli wam się spodobało, napiszcie w komentarzu.
Jak widzieliście, wygrała stylówka Roxany. Gratuluję. Ale widzę, że oboje całkiem ciekawe stylówki zrobiliście, także tobie też gratuluję, bo widzicie, ma mają gust, także zapraszam do The North Face. Tutaj możecie się super ubrać, jak sami nie potraficie, macie osoby, które wam pomogą. Ale się dzisiaj działo. Byliśmy dzisiaj w Sephorze, byliśmy w North Face i powiem wam, że naprawdę były emocje. Zapraszam was do subskrypcji kanału i kliknięcia dzwoneczka oraz na nasze social media. Do zobaczenia!